Jesteśmy już... Ale nie, broń Boże, nie idziemy atakować tego statku. Może tutaj się pojawi to zlecenie zabójstw? Dalej go nie ma. Kto wczoraj oglądał, ten wie, że to jakieś problemy wynikły. I nie można było... Mm, jak gdyby nie mam dalej tego zlecenia zabójstw tam pokazanego. Nie wiem dlaczego. Liniowiec. Hmm. Kusi, żeby go zaatakować, naprawdę. Hmm, ale sobie odpuszczę może teraz. Chociaż... Nie, nie odpuszczę sobie. Ile ma drewna? No to nie, niestety nie odpuszczę sobie. A tu mamy konwój. O, jak miło. O, jest tutaj konwój. Eee, królewski właśnie, ten, który chciałem. Nie ma taranu tutaj, to na spokojnie. Bo sobie w ten sposób można... No, uważaj, muszę cię unieruchomić. No, daj mi przyspieszyć. Muszę przejąć tę fregatę. Kurczę, ma te przednie działa liniowiec. Niebezpieczna rzecz. Tam jest kolejny liniowiec. Atakuję go głównie ze względu na te... Nie na pieniądze, tylko bardziej na to drewno. Na ten metal cały. No i kurczę, nic nie widać. A ja jestem bardzo niefortunnie obrócony. No, dawaj, rzecz. Wchodzę najpierw na liniowca pokład. Naprawię sobie statek. Nie. Czy ja wbiłem, na, jako, na kogo ja statek wbiłem? Aha, na fregaty statek. O, no to nawet miło. I to sobie ten liniowiec później zrobimy. Mi to odpowiada osobiście.
Ostatnie dwa strzały z folgierza. No, nie, niezbyt optymalnie je wykorzystałem. Ciekawe, czy mógłbym teraz przejść na ten liniowiec. Myślę, że bym mógł. No Jezu, czemu ja nie mam broni? Boże jedyny. Muszę na pewno zawinąć do portu. I nie po ulepszenia do kawki, tylko um, ulepszenia, w sensie amunicję muszę uzupełnić na pewno. Bo amunicji brak mi doskwiera. Nie mamy kul, kul, bomb dymnych. Chcąc nie chcąc, na takich abordażach się przydaje. Hmm, no, przydałoby się to uzupełnić. dziesięć tysięcy reali i naprawimy kawkę. Bardzo fajnie. No tutaj nie mogę wejść, nie wiem, na ten statek chyba nie. Już tu nie działa z tymi liniowcami. To nic, to będzie trzeba go zatopić. Nie, bo tutaj jest ten liniowiec, okej. To się spróbuję jakoś odwrócić chociaż. Jak najbardziej fajnie. No jest, niestety banderę trzeba zniszczyć. Ostatnich live'ów, kto mnie oglądał, to wie, mm, że to potrafi mnie dość mocno tyle zask- zaskoczyć, w sumie zdziwić. Iś, coś tu zginie jeszcze. Możliwe. Ek. Do góry. Tutaj będzie trzeba tego pana wyeliminować. Dobra. I teraz tutaj w górę. Zabiłem kolejnego zwiadowcę niestety. Mógłby to być błąd, gdyż on może mnie tutaj teraz zacząć strzelać. Ale że nie zaczął, to jak najbardziej doceniam. I bandera zniszczona. Puść się. Dobra. Hak. Ej, kolego.
Dam idę do mojego sojusznika. No właśnie. Żeby go uratować. No i tak muszę kapitana. To sobie może tutaj podpalę. No idę po kapitana. No zaatakuj. O właśnie. I co teraz? Taki kozak byłeś? I dostałeś, kolego. Zaraz się również udam do floty, bo tam na mnie też duże wynagrodzenie czeka. Zmniejsz poziom rozgłosu. Mimo iż nie mam dużego, to nie mam co zrobić z tym statkiem. Fregatka. Tam jest liniowiec. Ale może sobie odpuszczę. <clears throat> Zostały, zostało naprawdę niedużo. Myślę, że no, jakbym się postarał, to dzisiaj skończę z obszarami i zostaną mi tylko względy kosmetyczne w tej grze. No i oczywiście dłuższa część, czyli szukanie wszystkich zakopanych skrzynek ze skarbami. Tu może być naprawdę ciekawie. No bo niestety to będzie sporo latania po całej mapie. <clears throat>
She's lovely aloft and she's lovely below. But she's best on her back, as you very well know. Away, away, and take
Mhm. To już jest inny. Santa Ana. Nie, no nie, nie będę atakował.
I give the world, boys,
No są rzeczywiście w tej południowej części świata. Najcięższej zdecydowanie.
to turn and to row with me, Lucy.
No to wejdę po ten fragment i od razu do floty Kenwaya wejdziemy. I sobie podbieram nagrody.
And hang on tight, bounces around.
O, liniowiec. Liniowiec, jak miło. To nie wiem. Nie wiem, czy, czy atakować.
Można byłoby teoretycznie zaatakować tego liniowca. Nie jest to głupi pomysł, żeby go zaatakować. Jednego i drugiego zresztą. Bo tu mają zawsze ogromne nagrody. <clears throat> Mm, tutaj trzeba na tę palemkę. Okej. Okay. Jeszcze widzicie tylko dwa fragmenty Animusa z miejsc nieodkrytych. Ja obstawiam, że to będzie jakiś achievement. Musi być. Po prostu musi być. Um, no i to będzie już naprawdę niedużo, już kończę tą przygodę. No ciężko mi jest w to uwierzyć, że Assassina, którego dostałem ponad pięć lat temu, sześć, przechodzę dopiero teraz w stu, stu procentach. A fabuły nigdy, ale to nigdy nie ukończyłem na sto procent. Zawsze mi zabrakło trochę, jednej misji dosłownie. Mm, ale nic, teraz przynajmniej mogę to dokończyć. Mhm. Bo tu nic. Tutaj coś jest, więc jak najbardziej wezmę sobie tą fregatę. I jeszcze bym sobie wziął bryg. Może być ten. Jest, to jest nudna część te, te walki tutaj moim zdaniem. Pierwsza fregata uderza. Ciekawe. No, zniszczona. Zostało, został bryg zniszczony w sumie, no bardzo. I teraz już ten szkuner tylko do ukończenia. Właśnie. Hmm. Wezmę sobie tą Palomę Blankę. No i coś, żeby jej pomogło. Ten, ta Paloma Blanca bardzo fajny szkuner. Naprawdę, jeden z moich lepszych statków w ogóle. Proszę bardzo, jeszcze zdążę drugi raz naładować. Szkoda, że w innego uderzył, a nie w tego samego. I teraz znowu uderzy moja Paloma Blanca i to będzie tyle. No i takie zwycięstwo to ja lubię.
Ja sobie tylko tutaj powypuszczam na misję. Bo tam na dole są niestety niedostępne. Esmeralda. Santa Luis. <laughs> Wypuszczę sobie Cristobala. Mhm. Ilan Franco. Jak najbardziej i to będzie wszystko. Potwierdź. Proszę bardzo, dziewięćdziesiąt tysięcy już mam prawie zarobionych. Znowu, <laughs> tak jak wczoraj, ogromna ilość pieniędzy. Mhm. Teraz by się przydało udać w to miejsce. Chociaż nie, może bardziej w to bym się udał. Tutaj się steleportuję. Oj. No i co? No i to będzie bardzo dobry wybór moim zdaniem. Południową część świata, tak jest, jak najbardziej południowa część świata. No, o! O! Oho, ho. Ale miło, że się pan taki tutaj pojawił. Nieco słabszy pan jest. O, i siup. Oj, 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 nic nie trafiłem. Dlatego szkunerka bym się pozbył, bo to jest denerwująca jednak rzecz. Spróbuję taran. Zdecydowanie elitarny taran musi pomóc. O kurczę, ale go w tym momencie zniszczyłem. Tutaj go jeszcze otłumię. I nieudolnie trochę. Wchodzimy. Wrogich zwiadowców, ok. Proch. O, normalne zadania. Okej. Okej, teraz bym się przetransportował tutaj. Nowy ciąg. Co ty robisz, ziomek? Czeka na jakieś zbawienie. No, o nie, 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 wchodź mi tutaj.
No teraz po prostu kasacja. Muszę pomóc tam szybko. Ej, ej, czy ty mi właśnie uszkodziłeś mojego zawodnika? Zwyklaczek jakiś? Ej. No, weź się w końcu. Przekręć, kolego. No i piękny abordaż. Sytuacja w załodze jak zawsze. No ale nic za to nie poradzimy. Real Metal Putnorum. Naprawimy kawkę. Najpewniej trzeba, muszę zawinąć do, do miasta jakiegoś w końcu, żeby zakupić sobie, albo na, na, na moją iguanę sobie zawinęłam, bo tam jest wszystko. Tam zresztą też będzie sporo do ulepszenia jest rzeczy, a to dopiero wtedy zrobię, jeżeli ulepszę kawkę na maksimum. No tam mamy chyba konwój. Tak jest, konwój. <clears throat> No to nic, no to jak jest konwój po drodze, no to... No, weź się przeładuj. Ten szkuner robię sobie tylko... No właśnie. Yy, siup. Zwolnienie. I tutaj od razu w dziób, w kadłub. Robimy sobie tak i tam jest liniowiec. Ojeju. Ale ciekawie tutaj jest na tych wodach południowych rzeczywiście. Jest fajnie. Ojej, chyba się nie obrócę, co? A jednak się udało. To będzie koniec, twoja fregatko. O Jezus Maria, ale dostałem. Ale od czego to tak? Od tego? Przecież to jest takie małe. To co, wchodzę ci na pokład. O, idealne.
Nie mogę tego prochu zniszczyć, kurczę. To trzeba do niego podbiec. Mhm. Pięknie. Kolejny. No i jeszcze jeden i czysto na statku. Jak najbardziej fajnie. Naprawiamy kawkę i te liniowce. Myślę, że ten liniowiec jeden chociażby przejmę. Tą fregatę drugą to zatopię. No, będzie mi niepotrzebna. Co tutaj mamy? Tu jest ten liniowiec, czy to jest ta fregata? Fregata. Bardziej interesuje mnie ten właśnie misiu. O Jezus Maria. Nie w ten sposób, w ten sposób. Ale ja bym sobie jeszcze tutaj najpierw tą fregatę zniszczył. Tam jest, widzę, fregata, okej. Dobra. I myk. W dziób. I się pięknie mogę obrócić. Jezus Maria, ile tam jest statków. Dobra, no wejdę na ten pokład. Uleczę kawkę. Ją naprawię. Ale wiadomo, o co chodzi, tak? Okej, myk. Muszę banderę zniszczyć. No nie, no bardzo niewygodne zadanie. No nic. To mamy ten liniowiec, co się tu będzie kręcił. A miałem płynąć po buteleczkę i po skrzyneczkę, no nic. No nic, no to będę musiał teraz niestety tutaj zrobić tak. Tego pana się tutaj pozbyć. No, w ten sposób, bardzo fajnie. I do góry. Po tę banderę. Do zniszczenia. Bardzo fajnie. No i już na dobrą sprawę abordaż z głowy. Jeżeli teraz tylko nie zabije się spadając, to abordaż będzie udany, myślę. No i co? No i myk, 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 myk.
Może sobie podpaliłbym to tutaj. O, podpal się, podpal, podpalę cię? Podpalę cię? Nie podpalę beczki. No nic. Nie, okej, czysto. Bardzo fajnie. Tylko kawkę naprawię i od razu ten liniowiec przejmuję. Drewno, płótno. Tego płótna jest dużo znowu. Wolałbym drewno zdecydowanie znowu uzupełnić. Słuchaj, to ten bryg mnie chce zaatakować? No nie. Jestem ścigany. No to tym liniowcem... O, o Jezus Maria, nie, nie, nie taki był plan. Hmm. Dobra. No trochę tarapaty. Szybki zwrot. Okej, udało się. No weź, że mi daj wejść na ten pokład. Chcę przejąć ten liniowiec w stu procentach. No to tyle widzę. No już, siup. Dobra, jednej beczki mniej. Kolejna beczka. No i kapitan też jak najbardziej się pożegnał z nami. No. Dobra, jednego mniej. Znowu. A, jeszcze tylko dwunastu, niestety. Abordaż na liniowcu to jest długa, długa droga. Najdłuższe, w sumie ciężkie, jeszcze jak są jakieś legendarne. W misjach głównych były, to już w ogóle była tragedia, bo tam chyba na dwudziestu pięciu było wyeliminować. No, ale nic.
I y, mama cię woła na dół.
Będę musiał zaraz zniknąć. Po prostu chyba zamknę tego streama i się pojawię znowu z powrotem. No póki co to się będę tutaj męczył z tym abordażem i męczył. Hmm, mam wrażenie, że mam złe... Złe jak gdyby... Yy, szpady. Okej. No weżę się. Jeszcze jeden. No i pięknie. Bardzo fajnie. O! Siadło. No, wyeliminuję te statki wszystkie, jakie tutaj mam i, i spadam. Reale, metal, płótno, ale nie ma drewna, bo chciał to drewno w końcu. No. Ale nie zmniejszyłem rozgłosu. Ujujuj. Miałem zmniejszyć rozgłos. No nic, no to się pozbyjemy w takim razie wszystkich tych stateczków. Hmm. O Jezu, ale we mnie pikuje. No. Tak się robi, jak ktoś spikuje już naprawdę. Blisko. No też kolejny przypałętali widzę. Okej, w ten sposób. Bandera, o Jezus Maria. Dobra, to ja zatrzymam teraz może live'a i, i potem znowu się odpalę.